Edukacja. Geoedukacja. Cześć, witam Was w nowej serii, która tak naprawdę nie wiem, czy się sprawdzi, bo tego typu filmów pewnie jest mnóstwo, dlatego dajcie znać w ogóle, czy tego rodzaju materiały są jeszcze potrzebne. Materiał będzie dotyczył omówienia egzaminu maturalnego. Być może po prostu mój sposób omawiania jest Wam bardziej bliski, dlatego stwierdzicie, że warto. No a ja przechodzę do zadań. To jest matura z 17 maja 2024 roku, oczywiście z rozszerzonej geografii. Przyjrzyjmy się tym zadaniom po kolei, no i zobaczmy, jak można było wykombinować też odpowiedzi na niektóre zadania. Zadanie pierwsze. Turysta rozpoczął pieszą wycieczkę obok stacji kolejowej Wałbrzych Główny w polu A2. Trasa wycieczki prowadziła szlakami turystycznymi. Szlakiem czerwonym doszedł na szczyt Góry Borowej, kontynuował wycieczkę szlakiem czerwonym, a następnie od Przełęczy Koziej szlakiem żółtym. Zaraz to sobie wszystko prześledzimy, tą trasę na mapie. No i mamy zadanie pierwsze. Na fotografii literami XYZ oznaczono szczyty wybranych gór, wśród których są Borowa i Wołowiec. Fotografię wykonano w kierunku południowo-wschodnim. No dobrze, przyjrzyjmy się najpierw może samej mapie, zobaczmy, którędy szedł ten turysta. A więc tak, rozpoczął swoją wycieczkę na stacji kolejowej Wałbrzych Główny i potem szedł szlakiem czerwonym na szczyt Góry Borowej, pole B3. Zaznaczymy sobie może tą trasę jakimś takim kolorem, którego nigdy nie znajdziemy. Czyli tak, Wałbrzych Główny, szlakiem czerwonym. Idzie sobie tędy cały czas w kierunku Góry Borowej. Dobra, dotąd zapamiętałem. Sprawdzamy dalej. Kontynuował wycieczkę szlakiem czerwonym, a następnie od Przełęczy Koziej szlakiem żółtym. Ok, czyli dalej idzie szlakiem czerwonym. Dochodzi do Koziej Przełęczy. I dalej idzie szlakiem żółtym, czyli już idzie sobie tędy. I chyba z tego co pamiętam wraca na stację. Tak, wrócił do stacji kolejowej Wałbrzych. Ok. Czyli to jest jego trasa. Mamy ją zaznaczoną, pewnie nam się przyda. No i teraz trzeba by sobie sprawdzić, czy te informacje są prawdziwe. Mamy to zdjęcie XYZ. Gdzieś widzimy jakieś szyby kopalniane. Tu być może mamy jeszcze jakieś ważne elementy. Zaraz zobaczymy, czy nam się w ogóle przyda.
Turysta podczas wycieczki wszedł na szczyt oznaczony literą X. Aha. To najpierw musimy się zastanowić, co to są za szczyty. Borowa i Wołowiec. Ale mamy trzy miejsca, a tylko dwa szczyty są tutaj podane w treści zadania. Mamy natomiast jeszcze jedną ważną informację. Zdjęcie zrobiono w kierunku południowo-wschodnim. Nie wiemy z jakiego miejsca. No to jest gdzieś w tą stronę. Mamy trzy szczyty. Jeżeli zdjęcie jest zrobione w kierunku południowo-wschodnim, no to one w zasadzie można powiedzieć, że mniej więcej blisko siebie się znajdują. Ja tutaj jeszcze na chwilę wygumkuję kawałek, bo niestety zamazałem jedną ważną informację. Wysokość szczytu Borowa. Zobaczcie. 853 metry nad poziomem morzu. Mamy jeszcze szczyt Wołowiec. Dobrze pamiętam, że był podany, tak. I on ma 776 metrów. No to Borowa jest zdecydowanie wyższa. W takim razie to ona powinna być też najwyższym szczytem na tej mapie. No i to wydaje się ten szczyt. No jest zdecydowanie wyżej z tyłu. I pomimo tego, że jest z tyłu, to i tak jest wyższy. Na 100% to jest ten szczyt Borowa. No i dobra, i mamy jeszcze dwa szczyty. I tutaj też, zobaczcie, dwa obok siebie leżą. Jeden nazywa się Kozioł, drugi nazywa się Wołowiec. Wołowiec to jest ten bardziej na górze, ale zobaczcie, jeżeli macie problem z takim wyobrażeniem sobie, to zawsze pamiętajcie, że na maturze możecie sobie tą mapę po prostu obrócić. Ok, obróciliśmy sobie tą mapę, tak jak na maturze możecie obrócić. No i teraz zobaczcie, Borowa maksymalnie z prawej, wszystko się zgadza. Natomiast maksymalnie z lewej powinien być szczyt o nazwie Wołowiec, czyli X, następnie Kozioł, czyli Y, no i jeszcze raz podpiszmy sobie tą Borowę jako litera Z. No i tak, i to się zgadza. Pamiętajcie, bardzo często na maturze będzie tak, że te zdjęcia będą robione tak jakby z góry na dół, czyli w kierunku południowym. Czyli no, będzie na zdjęciu tak jakby odwrotnie niż patrzycie na to na kartce. Odwróćcie sobie tą mapę, wtedy wam łatwiej będzie sobie zobaczyć, co jest z której strony zdjęcia, bo to jest taki drobny błąd, ale gdzieś tam bardzo często się na różnego rodzaju zadaniach po prostu pojawia. No dobra, to wróćmy już sobie z powrotem do normalnego układu mapy i spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie. Dobra, czyli jeszcze raz tylko podpiszemy sobie tutaj. To był Wołowiec, A to jest kozioł. Mamy szczyty opisane, a więc już teraz nie powinno być problemu. Turysta podczas wycieczki wszedł na szczyt oznaczony literą X. X to mamy Wołowiec, no i wyraźnie widzimy, że nasza mapa z tym Wołowcem się nie pokrywa, a więc tutaj będzie odpowiedź fałszywa. No i fragment trasy wycieczki przebiegał między górami, których szczyty oznaczono literami Y, Z. Y, kozioł, no, podpisaliśmy sobie, chociaż nie było tego tutaj. Borowa podpisaliśmy sobie literą Z. No i tu jest ta przełęcz, którą szliśmy, o w tym miejscu, a więc faktycznie wszystko nam się zgadza. To jest prawda. Generalnie termin przełęcz oznacza obniżenie pomiędzy dwoma szczytami, dlatego no, to też jest taki termin, który gdzieś tam warto sobie kojarzyć. No dobra, to idziemy do następnego zadania. Pamiętajcie, że na mapie na egzaminie też możecie sobie zaznaczać, no tylko też pamiętajcie, że jak już zaznaczycie długopisem coś, to ciężko wam później będzie go zetrzeć, bo sobie zasłonicie po prostu jakieś elementy mapy, więc z tym zaznaczaniem na mapie to też tak wiecie, oszczędnie, żeby sobie nie zasłonić jakiejś ważnej informacji. Zadanie 1.2. Długość trasy ze stacji kolejowej na szczyt Góry Borowej wynosi 4,375 km. Stacja kolejowa Wałbrzych Główny położona jest na wysokości 483 metry. Trasa ze stacji przebiega wyłącznie w górę. Pieszy turysta po płaskim terenie idzie z prędkością 3,5 km na godzinę, a każde 100 metrów różnicy wysokości podczas podejścia wydłuża czas trwania wycieczki o 10 minut. Bardzo dużo informacji, które mogą Was tutaj przyprawić o zawrót głowy, ale samo w sobie zadanie nie jest trudne. W zasadzie to nawet nie musimy patrzeć na mapę do tego zadania. A nie, przepraszam, będziemy musieli sprawdzić jeden element, mianowicie wysokość Góry Borowej. Zróbmy to od razu. 853 metry nad poziomem morza. Napiszę sobie tutaj 853 metry nad poziomem morza. Ok. Mam podaną długość trasy już w terenie, a więc nie muszę tutaj wykonywać zadania ze skalą, natomiast muszę obliczyć, ile mu zajmie przejście tej trasy. Mam prędkość po płaskim terenie 3,5 km na godzinę. No i teraz, jak ktoś jest dobry z fizyki, to na pewno pamięta, że wzór na prędkość to jest V równa się S przez T, czyli prędkość równa się droga przez czas. No i spoko, można tu sobie podstawić, no tak bardzo na szybko. Prędkość mamy podane, 3,5 km na godzinę równa się droga 4,375 km Przez czas, o tego właśnie nie wiemy, to jest ta nasza niewiadoma. No i teraz przekształcam to, rozwiązuję sobie zadanie. Mogę zrobić na szybko, najwyżej przewiniecie. Obie strony mnożę razy t, przynajmniej tak mnie kiedyś uczyli. Wtedy dostaję t razy 3,5 kilometra na godzinę równa się 4,375 kilometra. No i muszę się pozbyć liczby, która jest przy naszej niewiadomej, czyli przy czasie, a więc obie strony równania dzielę przez 3,5 kilometra na godzinę. Z tej strony mi zostaje samo t, a tutaj co dostaję? 4,375 kilometra podzielić przez 3,5, ale tutaj dzielę, więc te jednostki nam się trochę tak jakby skracają. Może ja to osobno na fizyce to się jakoś tak pisało, że to będą kilometry razy godziny przez kilometry. No i to się skraca. Co mi wychodzi? Wychodzi mi 1,25 godziny. I teraz uwaga, to 25 setnych godziny to nie jest 25 minut. To też jest błąd, który popełnia wiele osób. 25 setnych to mówiąc inaczej 1/4 godziny. A 1/4 godziny to jest 15 minut. No i jeżeli mi nie wierzycie, to pamiętajcie, że 0,25 razy 60 minut, no to wam da właśnie te 15 minut. A więc czas to jest 1 godzina i 15 minut. Ale tutaj przypominam, nie cieszymy się, bo na razie nam wyszła droga po płaskim. Jeszcze zaraz musimy dorzucić różnicę wysokości, ale to za chwilę. Natomiast jeżeli ktoś z was nie pamięta tego wzoru, to spróbujcie wykorzystać proporcje. W geografii naprawdę mnóstwo zadań możecie rozwiązać za pomocą proporcji. No i teraz co tutaj możemy spróbować wykombinować za proporcje? Jeżeli wiem, że turysta w ciągu 60 minut pokonuje odległość 3,5 kilometra, to w takim razie ile czasu zajmie przejście turyście odległość 4 kilometrów i 375 metrów, czyli 4,375 tysięcznych kilometra. Mam proporcje, tak jak było przy zadaniach ze skali w zasadzie. Naprawdę, proporcja jest takim sposobem rozwiązywania zadań w geografii, który często się używa. No i co? X razy 3,5 kilometra równa się 4,375 km razy 60 minut. Ja sobie od razu zamieniłem na minuty, sprytny byłem tym razem. Dzielę przez liczbę, która jest przy x. X to się równa 4,375 km razy 60 minut podzielić przez 3,5 km. Zobaczcie, kilometry mi się skracają. Daję wam głowę, wynik wyjdzie dokładnie ten sam. Nie wiecie, sprawdźcie na kalkulatorze. Wychodzi ta 1 godzina i 15 minut. Ale przypominam, to jest droga po płaskim. Ja teraz trochę to z mnie wyczyszczę, bo brakuje mi miejsca na ostatnie obliczenia. No i jeszcze muszę teraz obliczyć tą różnicę wysokości. I co mam tutaj? 853 metry, 483 metry, obie wartości nad poziomem morza. Muszę obliczyć różnicę wysokości. To jest pierwsza rzecz. 853 metry nad poziomem morza minus 483 metry nad poziomem morza równa się, no sprawa prosta. Przypominam, że możecie mieć kalkulator na maturze, więc to naprawdę nie są trudne obliczenia. 370 metrów różnicy. No i co teraz? No i znowu ja bym ułożył proporcje. Każde 100 metrów pokonuje dodatkowe 10 minut. No to skoro wiem, że każde przejście 100 metrów pod górę to jest dla niego dodatkowe 10 minut, to w takim razie przejście 370 metrów pod górę, to ile to będzie dodatkowych minut? Znowu zobaczcie, ułożyłem proporcje. No jak to znowu pomnożę na krzyż. X razy 100 metrów równa się 10 minut razy 370 metrów. Dzielę obie strony przez liczbę, która jest przy x. X to się równa 10 minut razy 370 metrów podzielić, przepraszam, już się nie mieszczę, przez 100 metrów. Metry się skrócą. Jedno zero się skraca, drugie zero się skraca. A więc wyszło mi, że jest dodatkowe 37 minut. Oczywiście przypominam, na kalkulatorze robicie wszystkie obliczenia, żeby to on myślał za was, a nie wy za niego. No i co? Godzina 15 plus 37 minut, no to sprawa wydaje się prosta. Czas trwania wycieczki to 1 godzina i 52 minuty.
Zobaczcie, całe zadanie tylko i wyłącznie z proporcji, tylko i wyłącznie mnożenie. Dwa pewne punkty. Zadania z obliczeniami są generalnie, możecie mi nie wierzyć, ale najłatwiejsze, bo tu musicie tylko mnożyć, dzielić, ewentualnie odejmować i dodawać. Nie musicie mieć żadnej wiedzy w zasadzie z zakresu geografii. No chyba żeby wiedzieć, wiadomo, jakieś tam wzory przy okazji obliczania wysokości górowania słońca czy tego typu rzeczy. Ale generalnie są to najprostsze i najpewniejsze zadania do zdobycia punktowego. Następne zadanie również z obliczeniami. Chociaż tutaj jest to tyle łatwo, że zobaczcie, nawet możecie strzelić odpowiedź. W sąsiedztwie Wołowca przebiega tunel kolejowy, pole B2, B3. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Długość tunelu kolejowego w terenie wynosi. Gdzie mamy ten tunel kolejowy? To jest chyba, jeżeli kojarzę dobrze, sprawdzam w legendzie, to jest tunel, czyli to jest o cały ten odcinek. No i tutaj druga rzecz, która jest potrzebna na maturze, to jest linijka. Nie zrobicie tego zadania bez linijki. Możecie wtedy już tylko strzelać. Ale lepiej nie strzelać i rozwiązać to zadanie. No dobra, tutaj wam nie zmierzę tego, nie pokażę wam, jak działa linijka, zakładam, że to wiecie. No i powinna wam po zmierzeniu wyjść odległość około 3,2 cm. Pamiętajcie, że teoretycznie możecie przeprowadzić jakiś niedokładny pomiar, na maturze zawsze jest margines błędu, ale tutaj no i tak wam wyjdzie w pobliżu jakiejś odległości, a więc wtedy wybieracie jedyną poprawną odpowiedź. No dobra, jak rozwiązujemy zadania ze skali? Bo to jest takie typowe zadanie ze skali. Mamy podaną skalę. Ona jest tutaj w takiej postaci, która nam nie pomoże korzystać z proporcji, a ja zawsze do tego zachęcam. Więc na samym początku spróbujmy sobie tą skalę zamienić na skalę mianowaną. Ci, którzy oczywiście już to mają za sobą, przewijają tą część, a ja bardzo szybko dla tych, którzy niestety mają to jeszcze przed sobą. 1 do 50 tysięcy. Taki zapis oznacza, że 1 cm na mapie to jest 50 tysięcy centymetrów w terenie. No i idę w stronę wyższych jednostek, jakichś większych. Od centymetrów większe są metry. Centymetrów w metrze jest 100, 100 ma 2 zera, skracam 2 zera i mam 1 centymetr to 500 metrów. Ja bym poszedł w stronę jeszcze wyższych, bo wszystkie odpowiedzi zawierają w sobie słówko kilometr, a więc bym od razu to zapisał jako 1 centymetr to pół kilometra. No i mam pierwszą linijkę proporcji. 1 centymetr to pół kilometra, to w takim razie, jeżeli na mapie mam 3,2 cm, to ile to będzie w terenie? Generalnie to przypominam o jeszcze jednej rzeczy. Mam taki specjalny odcinek, i to nawet nie jeden, poświęcony zadaniom ze skali, więc jeżeli teraz jest coś za szybko, albo na pewno jest wyrwane z kontekstu, obejrzyjcie sobie od początku wszystkie części, z których dowiecie się po prostu, jak te zadania ze skali są obliczane. No i co mamy? X razy 1 cm równa się 3,2 cm razy pół kilometra. Obie strony dzielę przez liczbę, która jest przy x. Wiem, że dzielenie przez 1 generalnie nie ma sensu, ale ja zawsze tam też mówię dzielcie, bo wtedy te jednostki się też ładnie skracają, a jak się ładnie skracają, to znaczy, że dobrze podstawiliście wszystkie liczby przy układaniu proporcji. 3,2 cm razy 0,5 km podzielić przez 1 cm. To jest to, co mówiłem. Centymetry się skrócą, a 3,2 razy pół to jest 1,6 km. Ciach, poprawne zadanie zrobione.